Szanowni Państwo, drodzy studenci, prosto z Parlamentu Europejskiego pragnę wirtualnie podzielić się z Państwem moimi spostrzeżeniami na temat ostatnio szeroko dyskutowanego paktu fiskalnego. Na początku kilka słów wyjaśnienia. Pakt fiskalny to umowa o stabilności, koordynacji i zarządzaniu w Unii Ekonomicznej i Monetarnej, której celem jest zaostrzenie zasad dotyczących restrykcji budżetowych w państwach członkowskich, mających ograniczyć nadmierne wydatki w strefie euro. W jaki sposób Unia Europejska miałaby trzymać pieczę nad budżetami państw członkowskich? Przede wszystkim poprzez wymóg utrzymywania deficytu budżetowego poniżej trzech procent P K B oraz długu publicznego poniżej sześćdziesięciu procent P K B. W przypadku nieprzestrzegania tych regulacji przez dany kraj nakładane byłyby nań sankcje finansowe w wysokości zero przecinek jeden procent P K B. Tak naprawdę te zapisy to nihil novi, ponieważ część z nich pojawiła się już w traktacie z Maastricht z jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, dającym zielone światło dla stworzenia wspólnej waluty euro. Według traktatu kraj aspirujący do członkostwa w Unii Gospodarczej i Walutowej oraz starający się o akces do strefy wspólnej waluty musi spełniać szereg warunków, w tym właśnie dwa przed chwilą wymienione. Twórcą wspólnej waluty euro był dziś osiemdziesięciosześcioletni genialny francuski ekonomista i polityk Jacques Delors, z którym miałam wielokrotnie przyjemność spotykać się i dyskutować na różne europejskie tematy. Delors był dwukrotnie szefem Komisji Europejskiej i generalnie uznaje się go za ojca sukcesu wprowadzenia nowatorskiej wspólnej waluty. Któregoś razu zapytałam Delorsa, co jego zdaniem mu nie wyszło. Odpowiedź była zaskakująca. Euro. Delors miał pretensje do rządów krajów członkowskich, które co prawda chciały wspólnej waluty, ale nie zgadzały się na kontrolę przestrzegania narzuconych traktatem reguł. W praktyce pozwoliło to niektórym państwom zadłużać się ponad miarę, co więcej nawet stosować kreatywną księgowość, by ukryć niedozwolone praktyki. Udawało się, bo nie było kontroli. Ale dziś skala problemu przytłacza tak bardzo, że nawet ekonomiczni giganci ze strefy euro, jak Niemcy czy Francja, stali się bezpośrednio zagrożeni grecko-hiszpańsko-irlandzkim kryzysem. Pierwsze wzmianki o kontroli narodowych budżetów wygłoszone dwa lata temu przez premiera Hiszpanii Zapatero spotkały się z głośnym oburzeniem i ostrym sprzeciwem. Głównie ze strony mających co nieco na gospodarczym sumieniu państw. Wraz z rozlewem kryzysu opór znikał i drugiego marca bieżącego roku ostatecznie podpisano traktat o stabilności, koordynacji i zarządzaniu w Unii Ekonomicznej i Monetarnej.
dwadzieścia pięć państw, w tym Polska, stało się pełnoprawnymi uczestnikami tak zwanego paktu fiskalnego. Wielka Brytania i Czechy pozostały poza paktem. W Polsce nowa regulacja zacznie obowiązywać dopiero wtedy, gdy wstąpimy do strefy euro. Dla siedemnastu członków strefy euro datą wejścia w życie paktu fiskalnego będzie pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. W trakcie negocjacji najważniejszym postulatem dla Polski była możliwość uczestnictwa w szczytach Eurogrupy. Dotyczyło to również innych państw spoza strefy euro. Decyzje krajów Unii Monetarnej mają bowiem wpływ nie tylko na samą strefę euro, ale oddziałują na cały wspólnotowy rynek. W tej kwestii udało się osiągnąć kompromis. Wraz z podpisaniem paktu pojawiły się głosy eurosceptyków, że pakt fiskalny będzie naruszać suwerenność i niezależność krajów członkowskich, ponieważ wymusza zwiększoną kontrolę Unii Europejskiej nad budżetami rządów narodowych. Ale przecież o to chodziło. Gdyby Komisja Europejska kontrolowała wcześniej grecki budżet, nie doszłoby do niemal trzykrotnego przekroczenia kryteriów z Maastricht. W moim przekonaniu obawa przed ingerencją w tym przypadku jest nieuzasadniona. Pokuszę się nazwać to nadinterpretacją prawną, ponieważ nie ma żadnych przesłanek ku temu, by wydawać tak radykalne opinie. Pakt zakłada, że każdy rząd narodowy powinien od tego momentu jeszcze rozsądniej podejmować decyzje finansowe i bardziej wstrzemięźliwie rozplanowywać swoje wydatki. Ma to na celu wspólne dobro wszystkich członków Unii Europejskiej, również Czech i Wielkiej Brytanii, które tego traktatu nie podpisały. Ich sprzeciw nie miał mocy blokującej, ponieważ pakt fiskalny funkcjonować będzie jak umowa międzynarodowa i zacznie obowiązywać od momentu, gdy dwanaście z siedemnastu państw strefy euro go ratyfikuje. Pakt fiskalny nie wprowadza żadnych istotnych zmian do istniejących już zapisów, wobec czego można się zastanowić nad jego zasadnością. Przykładowo w Polsce blokada długu publicznego już istnieje konstytucyjnie. Rozdział dziesiąty, artykuł dwieście szesnaście Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego stanowi, iż nie wolno zaciągać pożyczek lub udzielać gwarancji i poręczeń finansowych, w następstwie których państwowy dług publiczny przekroczy trzy piąte wartości rocznego produktu krajowego brutto. Pozostali członkowie Unii Europejskiej mogą nam zwyczajnie pozazdrościć tej przezorności i wprowadzić odpowiednie zapisy do wewnętrznych regulacji, póki jest jeszcze co ratować. Z pozdrowieniami z Parlamentu Europejskiego, Lidia Geringer de Oedenberg.